Mati, coś ty ławkę złamał? Ty, niedźwiedź tutaj biegnie, zobacz. Miejsca jeszcze są, ale będą dojeżdżać. U nas w tej chwili piękne słońce, a 2 godziny temu, jak żeśmy tutaj podjechali, to lało, a teraz słonecznie. Ładnie świeci. Po obiedzie. A na obiad były gołąbki,
Suróweczka.
suróweczka i ziemniaczki w sosie. Super. Idziemy zobaczyć dalej. Chodź, Natalka. Obejrzymy. A tutaj strumyk pewnie płynie, jak bardzo mocno deszcz pada. Kamping w dole. My idziemy z Natalką zobaczyć, co tu jest u góry. Tak? Tutaj jeszcze nie byliśmy. A, tu takie ławeczki są. Widzisz, i tu jest też można chyba u góry się gościć. Tu jest taki jakby taras widokowy. I można też się rozbić i grillować. Tylko że tu nie będzie... Jest też prąd chyba. A tutaj ten nasz kamping cały z góry widać. Przyjechało dużo dzisiaj. To tu jest jeden, a tam po lewej stronie jest drugi, jak ten biały dom. Ale tych wodospadzików to tu jest jeden za drugim. Wodospadzik, wodospadzik, wodospadzik. No jakie ma ty oscypki?
No dobra.
Dobre? No fajne. Po 3 zł te małe i teczki 8.
Trzeba się zapytać, jak coś to kupić.
Tutaj jaka scena. Pewnie jakieś koncerty, występy. Dolina Leśnicy. Jesteśmy w Brennej. Jaka wielka. Taka muszla. 17 stopni. Ciepło.
O, tam jest napis, zobacz.
Brenna. Miasteczko Brenna. Mati, coś ty ławkę złamał? Za ciężki byłeś. I pękła pod twoim ciężarem. Natalka, co to za ludzik? Tu pełno jest takich drewnianych. Tutaj jakiś... Żaba mu wskoczyła na ramię.
Ropucha.
Ropucha.
Co tam w piłę grają? Idziemy sobie wzdłuż rzeczki. Co to? Woda płynie.
Te palmy?
A zobacz, jakie palmy tutaj mamy.
Zobacz, jakie palmy.
Gdzie my jesteśmy? Gdzieś w Afryce? Czy na Florydzie?
O, zobacz, gdzie on, zobacz, gdzie Mati jest.
O, Mati pojechał. Pojechał tam przez mostek, przejechał. I jedzie z drugiej strony rzeczki.
Nie bój się, przyjedzie do nas.
Zobacz. Jedzie do nas Mateuszek. <laughs>
O nie, to moje.
Mati. No przyjedzie tutaj, przyjedzie. Wcześniej żeśmy szli deptaczkiem przez miasto, a teraz idziemy wzdłuż rzeczki. I wracamy, już się robi późno, chłodno.
Jej ale
Koniki jadą. Ty, niedźwiedź tutaj biegnie, zobacz. Niedźwiedź w Wiśle. Nie, to chyba jakiś pies.
Ale on spaśniony.
Mati, są rybki, czy nie ma? Popłynęły, pouciekały. Idziesz na małą kierownicę?
Małam.
Małą. Nie wypadnij z samochodu.
Patrz, tam idą czasami pojeździć.
O, super! Wesołe miasteczko w Brennie. Dzisiaj mało osób, bo pogoda wystraszyła wszystkich, bo tak padał deszcz mocno. Mati jak wypruł, przejechał przez rzekę. Gdzieśmy się zawiesili samochodem. Przyczepa nie przeszła. Dzieciaki już na telefonach. Zmęczeni po wycieczce. Zaraz kolacyjka. Myju, myju i lulu.